Witajcie. Ze względu na te wszystkie trudne czasy chcieliśmy też poruszyć temat, jakby to powiedzieć, racjonowania żywności i jej, jakby to powiedzieć, różnorodności. Czyli ostatnio rozmawialiśmy o tym, żeby nie chomikować 2 ton jedzenia, tylko powiedzmy 30 kilo, które możemy wynieść i dlaczego to powinno być zróżnicowane. Na przykład wielu z nas robi tak, że jak są pieniądze, kupuje te lepsze gatunkowo produkty do jedzenia, ale że się zaczyna stan jakiś podwyższony i wszystko znika ze sklepów, to i zadowolimy się tanią konserwą za 3 złocisze, tak? Tanie nie do końca znaczy, że jest złe. Niektóre są nawet zjadliwe. Do czego zmierzam? Na przykład jak wiemy, że będziemy pracowali, że musimy coś zrobić w terenie, no to wiadomo, że jeden z posiłków musi być taki torpeda, żeby nas podtrzymał, jakby to powiedzieć, przy sile. Czyli musimy mieć odpowiednią ilość kalorii, musimy czuć, że zjedliśmy schaba w cudzysłowie i że chce nam się pracować, mamy siłę i determinację. Ale jeśli kupimy 30 puszek tego samego produktu, to po tygodniu, choćbyśmy jedli kurczaka, nie, śledzia, tak jak w 13 posterunku, może pamiętacie, śledź z podłogi, śledź z lodówki, śledź ze stołu. Wymyślali rodzaje śledziów, żeby tylko było 12 potraw. To nie, to w końcu ta jedna konserwa, jak skończymy ze wszystkimi przyprawami, będzie dla nas po prostu do bani. Dlatego wybieramy różne, wybieramy na przykład jak są mięsożercy, no to wołowinę, raz jakiś kurczaczek, raz coś tam. I co powinno się znaleźć jeszcze w tych naszych zasobach? Gorzka czekolada na wypadek pewnych rozstrojów żołądkowych, zawsze inny smak. Dodatkowo możemy zjeść sobie na przykład ryż z mlekiem w puszce. Zobaczycie go na kolejnym z naszych filmików. To jest zawsze jakiś deser, jest jakiś główny posiłek. I teraz musicie się zastanowić nad jedną kluczową rzeczą. Ile was jest w stadzie i czy wy macie przetrwać sami? Bo jak macie przetrwać sami, no to znacie swój organizm i wiecie, że jak zjecie jeden posiłek na dzień, jakiś taki treściwy, no to wam to wystarczy. No to w tym momencie wy sami możecie przeżyć miesiąc, dwa, trzy na tym, co macie w domu, tak? Ale jak już macie rodzinę, macie małe berbecie, które biegają po domu, macie żonę, która jest wymagająca, no to już trzeba myśleć o całym stadzie, nie tylko o własnych 4 literach.
Dlatego staramy się zróżnicować to. Tak jak widzieliście u nas, ostatnio lecimy z naszych zapasów przetrwaniowych różne dziwne rzeczy i na przykład mieszamy sobie parówki z pomidorami. Będzie gdzieś tam w opisie jakaś potrawa z tego wyszła. Dopóki mamy przyprawy, możemy zrobić wszystko. Czyli staramy się nie mieć jednego gatunku potrawy, staramy się mieć różnego rodzaju alternatywy. Nie bójcie się kombinować w kuchni. Zawsze zostaje Wam <laughs> karma dla psa, na końcu pies. Tak żartobliwie mówiąc. No i tak mówiliśmy. Zróżnicować sobie to. Niektórzy na przykład trzymają pełne paczki MRE. Moim zdaniem trzymanie tego jako jeden pakunek nie ma sensu. Po co nam 100 kubków? Mamy załóżmy 100 SRG, tych dużych racji żywnościowych, w każdych są kubki, w każdych są kuchenki. Po co nam 100 na dzień dzisiejszy kuchenek? Lepiej jest rozwalić te paczki, sobie poracjonować. Jedzonko tutaj, napalmik tutaj, to i to potrzebne, to na ucieczkę. I w tym momencie mamy to rozdysponowane. Nie kupujcie bieżących materiałów nadstan. Teraz było bardzo dużo widać, jak chleby powyrzucaliście z domów, mleka, bo pokisło, wiele innych rzeczy. Bierzcie pod uwagę to, że w ciężkich stanach, jakby to powiedzieć, czy klęska żywiołowa, czy cokolwiek, może zabraknąć Wam prądu. Niestety z panelu słonecznego turystycznego lodówki nie zasilicie. To jest fizycznie niemożliwe, choćbyście nie wiem co kombinowali. Może jakbyście mieli powerbanka takiego, co komputer ciągnie, no to dałoby radę. Więc róbcie zakupy z głową. Na dzień dzisiejszy macie sytuację klarowną. Może wchodzić do sklepu 5 ludków, zapasy jako takie są. Konserwy sobie oszczędzajcie. Dopóki możecie, róbcie zwykłe zakupy bieżące, czyli chlebek na 3 dni, jakieś tam inne rzeczy. Moim zdaniem tyle w temacie. Może coś z tego wyciągniecie, może nie. Pozdrawiamy.